Hola!
Hola! Witamy z Barcelony.
Idziemy pierwszy dzień, najpierw do piekarni, coś zjeść dobrego i wtedy do parku Güell. Kupiliśmy już bilety i możemy się spóźnić. Michaś ma urodzinki. Birthday boy!
Yeah! Chciałem cynamonkę.
Ciastko z rabarbarem.
Wow, wow.
Powiem wam, że jestem w szoku, bo w tej zwykłej piekarni wypiłam mega dobrą kawę. Taką, jakiej na przykład w Rzymie bym nie wypiła, bo Rzym w ogóle się jakoś tak nie, nie jakby w tym speciality nie specjalizuje i w Rzymie to też się na to nie nastawiam, tylko piję espresso przy ladzie i gadam z baristą. Dlatego no, jestem pod dużym wrażeniem, już zapomniałam, jak to jest zwiedzać i pić taką dobrą speciality kawkę. Także na zdrówko.
W ogóle idziemy do Parku Güell w tym momencie. Nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak bardzo pod górkę. Trochę jak w Lizbonie, ale
No. Już nie aż tak stromo.
nie aż tak stromo. No.
Plaza Muzeum Gaudi.
Do góry.
Chyba schodami, no?
Był sobie Eusebio Güell, który był katalońskim bossem i poprosił Gaudiego, żeby mu zaprojektował taką dzielnicę z domkami, a potem ten projekt niestety upadł i przerobili te budynki na park publiczny dla ludzi i mo- można sobie od tamtej pory chodzić. Czyli normalnie tutaj mieli mieszkać ludzie w tej dzielnicy.
Ale beka.
No.
To agawy?
Tak jest, agawy.
Yeah.
Co my tu mamy za widoczek? No taki bez szału w sumie. Nic tu nie ma. Mm, ale pięknie pachną te drzewa.
Powiedz coś o tych kafelkach.
Nie wiem, ale lubię, lubię ten kolor niebieski, przypominają mi te azulejos z Portugalii.
Mhm. Lecimy na miasto teraz. W Barcelonie łatwiej jest znaleźć kuchnię, nie wiem, koreańską i jakąś japońską po prostu z różnych stron świata, niż taką typowo hiszpańską, co nie?
No tak. Tak, my wczoraj chcieliśmy zjeść jakąś tam hiszpańską, hiszpańskie danie, pomyśleliśmy o paelli. E, no i szukamy jakichś knajpek i patrzymy, jest e, włoska, indyjska, brazylijska, w ogóle była nepalska kuchnia, przez chwilę rozważaliśmy, e, ale w końcu znaleźliśmy jakąś e, śródziemnomorską, gdzie była paella. Ale słyszałam ogólnie, że to jest, że Barcelona ma taką mega rozwiniętą scenę kulinarną i pewnie właśnie dlatego, że jest taka międzynarodowa, co nie?
Mhm.
Co też jest fajne w sumie, inaczej się zwiedza, nie? Ale na przykład ja lubię to w Rzymie, że Rzym żyje jakby takim swoim tempem i na swoich zasadach i ty tam przychodząc, jakby musisz się trochę do tego dostosować. A tutaj bardziej jest takie, że pod wszystkich mam wrażenie trochę.
Bardziej pod wszystkich, ale zależy właśnie kto czego szuka, bo jak ktoś przylatuje sobie do Barcelony pierwszy raz, jak na przykład ja teraz jestem pierwszy raz i bym sobie tak y, zjadł coś typowo hiszpańskiego, nie?
Typowo, no, no.
I wtedy jest ciężko to znaleźć.
No, powiedziałem ci, że nie powtórzę tego.
Słuchajcie, Michał, Michał mówi do mnie, ej, ja już wiem, jak się mówi to Ola. To jest tak, jakbyś wołała jakąś Olę. Michał, zaprezentuj.
No wyobraźcie sobie, że wołacie jakąś Olę.
Ola!
Ola! To jest cześć.
<laughs> Bo jakby zagwozdkę mieliśmy z tego powodu, że wcześniej byliśmy w Portugalii i tam Ola mówi się zupełnie inaczej i mówi się przez nos. I tam się mówi takie Ola.
O.
I czasami jak, jak się serio w tym wyspecjalizowaliśmy, to do nas zaczę- zaczynali mówić po portugalsku e, ludzie, a my takie nie, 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 to, to jest...
No, z kolei teraz ciężko jest się przestawić na te hiszpańskie Ola.
<laughs> Teraz ciężko jest właśnie przestawić, ale też ponoć w Portugalii e, oni jakby się irytują, jak ktoś właśnie mówi po hiszpańsku to Ola, dlatego tak się postaraliśmy, a teraz nie możemy w drugą stronę się przestawić.
Tak.
Także beczka.
Ech, beczka. Adaptacja zawsze. O, i masz te bolidy formuły. Patrz. Ogromne są. Weź stań tam dla skali.
Co tu było wcześniej? O co chodzi?
Nie mam pojęcia. I dlaczego to miasto nie ma żadnej starówki? Wszystko...
Serio, gdzie są te stare?
Gdzie są te stare rzeczy?
No.
To jest wszystko mega młode w porównaniu do takiego Rzymu, w którym, wiesz, budynki mają po tysiąc, dwa tysiące lat.
No. No właśnie. Tu zaczynamy wycieczkę krajoznawczą.
Nice.
E, jesteśmy w Gothic Quarter i właśnie tutaj się zaczęło miasto Barcelona, najstarsza część. No właśnie teraz chodzimy sobie po takiej starszej części Barcelony i w sumie tutaj mi to przypomina już bardziej te włoskie miasta, gdzie jest mega wąsko, także nawet y, raczej tutaj nie ma ruchu dla aut. A wcześniej wszystkie te miejsca, w których byliśmy, były takie bardzo dostosowane, co nie? I do samochodów, i ogólnie sobie zwiedzamy z takim audioguide'em, Rick Steves, mega duże polecanko.
Mhm.
I on właśnie opowiada, że to jest też stara część Barcelony A nowa część zaczyna się przy tej Piazza de...
Okej.
Znaczy, e, Plac, Plaza de Catalonia, no.
Plaza de Catalonia.
Palau de Música. Pałac Muzyki Katalońskiej. Most Westchnień. Jak w Wenecji. Siemanko. Idziemy właśnie na mecz Barcelony.
Barca!
Barca! Tylko że jest un problema, bo Michał nie dostał biletów na maila, a powinny być. Dostał tylko potwierdzenie zakupu, więc jedziemy tam i będziemy się kłócić, żeby nas wpuścili.
Idziemy ich wyjaśnić, co to ma być.
Ja dostałam od Michała zestaw. E, mam też szalik w kieszeni, bo bałam się, że mnie zleją. Udało się!
Udało się, jesteśmy. O, czekamy na Lewandowskiego i Szczęsnego.
Tak. I Szczęsnego.
Piwko jest, popcorn jest, można oglądać.
Michał, jak bardzo jesteś podekscytowany?
Bardzo. Nastawiam się na grad goli.
Na co?
<laughs> Grad goli, tak się mówi. Że będzie dużo bramek, tak.
Tak się mówi? O.
Stadion się powoli, powoli się zapełnia. Ciekawe, czy będzie komplet w sumie ludzi, nie wiem. Raczej nie, bo to jest środek tygodnia.
To jest ogólnie... Opowiedz o tym meczu. Gdzie wziął ten mecz?
No, ten mecz w ogóle miało go nie być dzisiaj, co nie? To jest mecz, który został przełożony z początku marca, ale e, wpadł w kalendarz idealnie wtedy, kiedy my przyjechaliśmy, więc nie mogliśmy tego ominąć.
Spoko mecz. Lewandowski strzelił gola.
Był grad bramek, czyli tak jak miało być. Witamy, zaczynamy nowy dzień. I zaczynamy go od churrosów i kawusi.
Ola. Tak jest. Widać, że to miasto jakby żyje w tej dzielnicy, że są takie normalne sklepy. Dużo w ogóle jest jakichś studiów jogi, pilatesu. Jakoś tak fajnie tutaj.
Dobra. Lecimy na kawkę.
Let's go.
Jedna kawa to za mało, tak?
No, dokładnie.
<laughs> Musimy mieć dwie. Dobra, to daj jedną.
Mega ładnie.
Kolorowo.
Zajebisty audioguide polski, serio. Najlepszy jakościowo, jaki słyszałam. Normalnie wynajęli jakiegoś fajnego lektora, a nie Google tłumacz yy, <laughs> na, na głos.
Piękny design, pięknie przemyślane systemy. To się szanuje. Takich architektów chcemy w naszych czasach. <laughs>
Tak, wszystko nawiązuje do, e, do morza, do zwierząt. Tu mamy smoka zresztą. Jakby zobaczyć to wszystko tak mega blisko, robi super wrażenie. Ktoś to musiał naprawdę dobrze przemyśleć.
Tak jest. Agatka w swoim żywiole.
A zajebiste są te buty. Fajnie tu, bardzo fajna dzielnica e, Il Poblenou.
Tak.
Idziemy na późne śniadanko i kawusie. A po drodze już widzieliśmy co najmniej trzy hipsterskie sklepiki, do których e, zrobiliśmy wjazd.
Tak jest. Ogólnie ta dzielnica się wydaje taka bardziej hipsterska, ale nadal ma trochę vibe Nowego Jorku.
No.
<laughs>
Mam bardzo nowoczesna ta Barcelona. Oprócz tak jak wczoraj sobie chodziliśmy po Starym Mieście i czułam vibe, no tak jakby trochę, no Włoch, znaczy wszystko mogę porównać do Włoch, bo najwięcej widziałam Włoch, co nie? E, to tutaj czuję się tak właśnie bardzo modernistycznie.
Przyznaj się, która to już twoja kawa dzisiaj.
O Boże, trzecia, a jest dopiero chyba trzynasta. <laughs>
<laughs> No nieźle. Będziesz latać po prostu po tym deptaku.
O to chodzi w wakacje.
<laughs> Nowy Jork, ciąg dalszy.
O, chodź. Te gusta cantar? Okrążyły. Akt wandalizmu. Siemaneczko. Mamy małą przerwę na drzemkę w parku Ciutadella.
Tak, polecamy to miejsce na drzemkę.
Polecamy. Miejsce noclegowe za free. <laughs>
Dobra, my już po drzemce.
Tak, ale to ja serio zasnęłam.
<laughs> No, cudowna to była drzemka. Idziemy dalej.
Tutaj muzeum? Muzeum zwierząt?
No, na to wygląda.
To musi być jakaś fajna szklarnia.
Uuu, tu jest jakaś, no właśnie, duża szklarnia. I zamczysko.
Taką roślinkę mamy na chacie. Znaczy nie taką dużą.
Kiedyś będzie taka duża. Jemy jak lokalsi.
<laughs> No.
Kanapki na środku jakiegoś placu.
Tylko my.
Gdzie my idziemy?
Do muzeum, które
<laughs> Patrz, jaki ludzik śmieszny. <laughs>
to jakiś pajac.
No pajac, no. Z tyłu. Z tyłu są dwie piłki. <laughs> Nice. Z tyłu to jest dupa. No co?
No.
Podsumowując, Barcelona fajna, fajna jest.
W sumie zaskoczyłam, że aż tak się zaskoczyłam tym miastem. Nie wiedziałam, że jest aż takie różnorodne i ładne i czyste i ciekawe. I nowe, bardzo nowe miasto. A teraz czekamy na zachód słońca, który jest gdzieś tam za chmurami. Raz, dwa, trzy, testujemy tryb nocny.
Tryb nocny. Hiszpański tryb nocny.
I teraz sobie spacerujemy po tej naszej dzielnicy, którą jest Gracia. To jest dzielnica, w której po prostu ludzie lubią sobie mieszkać i jest w miarę spokojna i bezpieczna. No i się zgadzam. Jakby widać, że ludzie sobie chodzą, idą gdzieś do knajpy pewnie, bo jest piąteczek. W sumie tutaj są lokale pełne, ale de facto sama ulica jest spokojna jak makiem zasiał. Jakby Michałem zasiał. No i tak sobie takie mamy spostrzeżenie. Uwaga.